Duchowo łączymy się z naszą pielgrzymką na Wykrot. Już ponad godzinę idą w trudzie. My pójdziemy za chwilę na procesję, mówimy modlitwy i z dołu około gdzieś pół do 11 pobłogosławię ich Sanctissimum. Chcę podziękować za cały dzień na ręce pani Helusi, pani Beatki. Wielki Bóg zapłać za modlitwę. Chcę podziękować tym wszystkim, którzy dzisiaj trudzili się przy porządkach. Składam to na ręce pani Kurusi, pani Joli, pana Jarka. Chcę podziękować panu Stasiowi i panu Rysiowi za 3 dni ciężkiej pracy przy spawaniu. Bogu dzięki, że horyzonty się przed nami rozwijają, w związku z tym będę panów częściej widział. To i zapraszam i Bóg zapłać. Chcę podziękować panu Jasiowi za piękne kadzidło. Rewelacyjne, tam tylko będę miał malutką uwagę techniczną. Pokażę, co zrobiłem w kadzidle. Jest lekkie, perfekcyjne. Będziemy tu już, jakby się dało, na Ducha Świętego 2, ale uchwyty 2 i nóżki. No to już byśmy na wieczerniku z nową formą liturgiczną startowali, że przy konsekracji będą stały dwa kadzidła, paliły się samo z siebie, ministrant w środku, żeby jeszcze Bóg był bardziej uwielbiany. Dziękuję moim panom lektorom za dzisiejszą służbę. Panowie, cieszę się, panie Jarku, pan musisz rosnąć na szefa tutaj na miejscu, jak jesteś. Pouczasz, podpowiadasz, po spotkaniu uwagi powiedzieć, jakieś takie niuansiki, bo to już nabiera klasy, jest to coraz piękniejsze. Niech pani Helusi naszej Bóg błogosławi z okazji jej, moi drodzy, urodzin. Na naszym koncie telewizyjnym mamy 25 tysięcy zebrane z 30, które proszę na pierwszy kwartał. Za każdy grosz wielki Bóg zapłać. Od czwartku w następnym tygodniu, czwartek i piątek, sobota, proszę o pomoc mężczyzn i kobiety, jak przyjadą, też dla nich będzie praca. Zamykamy pewne rzeczy związane z przygotowaniem parkingu i jeszcze parę kamyczków musimy ułożyć. Jeśli byście panowie przybyli, będę bardzo, a bardzo wdzięczny. Dzięki tym alertom społecznym Dużo się przesunęło, pustelnia już ma po prostu taki przepiękny wydźwięk techniczny na tą pomoc. Wielki Bóg zapłać. Czwartek, piątek, moi drodzy, i sobota. Zaczynamy 7:30 we czwartek, stąd wołam. Wołam o tę pomoc. Od jutra głoszę cykl kazań na podstawie Kontemplacja Ducha Świętego w listach świętego Pawła. Mamy ponad 38 konferencji. Następny tom to będzie już, moi drodzy, Kontemplacja Ducha Świętego, trzeci tom. Wcześniej w ramach Roku Ducha Świętego będzie też jako czwarty tomik o modlitwie. Czym prędzej chcę na wieczernik już mieć gotowy tomik, abyście mieli w ręku, jak się nauczyć modlitwy kontemplacyjnej. Chcę podziękować pani Marysi i panu Marcinowi za świadectwo wiary, za waszą miłość małżeńską. Nacieszyłem się dzisiaj darem waszej wiary. Wielki, moi drodzy, Bóg zapłać. Jeśli by, drodzy słuchacze, kupili mi jakieś nasiona jarzyn, to ja z radością posadzę w tym roku. Buraki czerwone, pastewne, kwaki, pietruszka, jakby były cebulka taka malutka, a później nosi duża, to też z wielką radością mamy już tak zwanego pustelnianego ogrodu, prawie 40 arów do obrobienia, więc cieszymy się tym wszystkim. Dzisiaj na modlitwie witam ukochany Jędrzejów, jak pan Rysiu wytrzyma, czy pani Beatka, ale Duch Święty da siły. Chcę podziękować za spłyny spływające. Wota do Matki Bożej, trzecią skrzynię umieściliśmy już. To nie tylko mogą panie składać, ale mogą panowie też dziękować Matce Bożej za różne łaski, jakieś serce zrobić, nie plastikowe, rozumiecie? Są takie w podziękowaniu, więc w ten sposób nasz ukochany Kudak nabiera już aromatu i pobożnościowego, i kościółkowego. Chcę teraz podziękować tym, którzy zapisali się, bo tak obficie na dzisiaj 22 osoby. Jestem urzeczony. Do nowicjatu wpisał się Jerzy Gaworczyk, Złota Świętokrzyskie Polska. Na śpiewniku mamy 290 zapisów. Na rekolekcję od piątej niedzieli już 8 osób Wielkiego Postu. To będzie od wtorku, pierwszego wtorku kwietnia. Głoszę tu rekolekcję o kapłaństwie. Zapraszam. Do wieczernika zapisało się 20 Osób. 22. Maria Danuta Grabowski, Grzegorz Maria Grabowski, Herleshausen, Niemcy. Andrzej i Danuta Kwiatkowscy, Wałbrzych. Katarzyna Migdalska, Opoczno. Ewa i Paweł Ogielscy, Wrocław. Jadwiga Gliwa-Zając, Pruszków koło Opola. Teresa Syguła, Wołów, województwo dolnośląskie. Janina Skorek, Częstochowa Śląskie. Łucja Kaczała, Oleśnica. Karolina Stachura i Urszula Kawalec, też Oleśnica. Genowefa i Kazimierz Gudzowscy, Bolesławiec, Dolnośląskie. Róża Różnicka, Dolnośląskie. Janina Mikiel, Wrocław. Jolanta Odroworska i Rafał Odroworski, Wrocław. Halina Wojtasik, Łódź. Kamil Zadrożny, Pabianice. Grażyna Stępień, Łódź. Drodzy Państwo, przypominam, dyżur ma nasza dywizja Dolnośląska, Lubuskie, Pomorze Zachodnie, czyli Szczecińskie. Ale kto z Państwa chce być z innych rejonów, a nie był, zapraszam. Moje wołanie jest do Was, abyście dwa razy brali udział w tym szturmie modlitewnym. Tajemnica Ducha Świętego w ogóle nam jest nieznana, jego potęga totalnie zapomniana, więc podejmujemy się wielkiego wysiłku w ramach, przypominam, naszego pięcioletniego cyklu pracy z Bożą Rodziną w rok 2017. Przeciwnik przygotowuje i cały czas atakuje. Dlaczego my się mamy nie bronić i kontratakować? Rok 2014 był z Matką Bożą, 2015 z Ojcem, z Bogiem Ojcem, 2016 z Panem Jezusem, 2017 jest, moi drodzy, z Duchem Świętym, 2018 z Matką Bożą. Na Matkę Bożą będziemy też szczególnie przygotowywali, bo już teraz na ten wieczór i szósty ją wprowadziłem jako oblubienicę Ducha Świętego i będę później przez kolejne wieczorki Ducha Świętego prosił, aby On nas wprowadził w wymiar Niepokalanej. To Ona tu jest widzialnym znakiem opieki Kościoła na ziemi. To pod krzyżem nie Jan pierwszy usłyszał, tylko Matka Boża. Oto, Matko, to Syn Twój. Dopiero na drugim miejscu Janie, oto Matka Twoja. Więc będziemy też odkrywali wielką tajemnicę Matki Kościoła. Przypominam, ona jest kluczem do zwycięstwa, ale najpierw Kościół musi, moi drodzy, ogłosić dogmat współodkupicielki i współpośredniczki łask. Jeśli tego nie zrobi do maja 2018, nie dokonamy w naszym podwórkowym wymiarze nie tylko koronacji figury Matki Bożej z Quito, ale też w naszej wspólnocie uznamy publicznie, jesteś współodkupicielką i pośredniczką. My w to wierzymy i z tego korzystamy. Stąd tu chcę podziękować za spływające dary w formie złota czy srebra na korony Matki Bożej i składane powoli już ofiary na koronę Matki Bożej. Przypominam, plan jest półtoraroczny. Po niedzieli będę już coś bardziej wiążąco wiedział, na czym stoimy, jakie korony, jaka cena. Państwo mnie znają. Jak chcecie się orientować, jeden lichtarz już nie 500, a 550, kropidło 150. Pomnożymy, wychodzi 2100. Jak chcemy to wszystkie kapliczki połączyć, to są takie drobne wydatki, które przychodzą, więc korony też mają swoją cenę. Chcemy to zrobić przepięknie, bo te łaski, jakie dostępujemy już w tym roku od Boga przez dar pielgrzymki do Quito i do Ziemi Świętej, więc jest to, moi drodzy, ogromne wyzwanie. Moi drodzy, są pytania, próby zapisów na Ziemię Świętą. Na obecnym etapie lista jest zamknięta. Wszyscy mieszkamy w jednym hotelu, jest 200 osób. Tam można się na listę rezerwową zapisywać, jeśli ktoś wyskoczy. Żeby Państwo wiedzieli, zainteresowanie jest tak wielkie, że ci, co się wpisują na listę rezerwową, już płacą kaucję. Technicznie nie jestem w stanie więcej was obsłużyć 200 osób. To jest fizycznie niemożliwe. Niech przyjdzie ciężki dzień, czy jakiekolwiek pomysły paru, ja padam. No to przy 200 ludziach musi sobie na dotyk. Wchodzimy, wiecie, wejść do kościoła, ubikacja. To jest po prostu tak wielka grupa, to jest 5 autobusów w trasie. Ja już zamyśluję nad tym, żeby robić przy tej cyfrze jeden hotel, 2 tygodnie i jedziemy, jedziemy, czy gdziekolwiek. To samo zjechanie do hotelu danego, przemieszczanie się i ulokowania 200 osób to jest 4 godziny. To Państwo, a później zejście na obiad, a wejście prysznica. Przecież to Państwo wiemy, jak to na taki wygląda. To jest obsługa techniczna jest nie do przeskoczenia. Można mieć więcej księży, bo nie ma problemu. Ale gdzie mam dla nich ołtarz? Muszę wziąć ołtarzy, komunikanty, wino, nie mam koncelebry, to są układy techniczne, kapujecie. To nie jest takie proste zorganizować w tym wymiarze. Mieliśmy w Rzymie 120, w Jerozolimie 120, to 5 lat temu ludzi było perfekcyjnie. Słoć chodziła grup. Miejsce Bogu dla mnie najważniejsze, hotel, który mamy, ogromny. Jadalnia duża, wszyscy razem. I duży dziedziniec, gdzie można mszę świętą mieć. No to dla mnie jest to marzenie. I dwa, widok na Jerozolimę. Przez 10 dni będziemy patrzyli w zasięgu Cedron, mamy w zasięgu ręki, są my na zboczu Cedronu. Mur w linii prostej 200 metrów. W linii prostej.
Meczet Omara, świątynię, to widać, dzieci, to wszystko widać. Dlatego zachęcałem, mówiłem, jeśli Bóg pozwoli na drugi rok, to pojedziemy. Na razie jeszcze nam nic nie wyznaczył. Czekam na sygnał z nieba, czy niebo ma jakieś plany na drugi rok na pielgrzymki, bo pani Agatka chce już przygotować kalendarz i plan na 2018. Więc cierpliwie czekam, aż Pan Jezus da ofertę, czy są my w chałupie, czy jeszcze gdzieś jeździmy. Tu was przestrzegam, bo wzrasta napięcie czasów apokaliptycznych 2.17. Tamto, tamta przepowiednia. Dzwonią księża, tu gazety mi przysyłacie, dzieci. No, skoro Bóg nas, Panie Staszku, kazał jechać w listopadzie do Jerozolimy, to kometa przejdzie koło ziemi, nie trafi w nią, rozumiecie? No. Czegoś tak, lękacie czego? Spotkania z Bogiem? Tak was proszę, klupnijcie się, jak ktoś ma duże ciśnienie apokaliptyczne, przyjdzie do mnie we czwartek, piątek, sobota, tak cię przytrę w robocie, że ci to, Panie Ryśku, to wszystko wyjdzie z człowieka, nie? Ja wiem po sobie wczoraj, dzieci, żeby skończyć brewiarz, usnąłem z 5 razy przy końcu, musiałem iść po jabłko, jadłem jabłko i tak skończyłem, bo bym nie skończył nigdy, rozumiecie? Do łóżka wszedłem, to już nie wiem, kiedy był obrót na lewą stronę, bo usnąłem. Tylko akt do Boga Ojca, duszo wychwala i pikut. W obrocie usnąłem. Więc tak gwarantuję wszystkim, że przejdzie apokalipsa, przyjdź do mnie, porobisz, pochodzisz po lesie z dmuchawą, poplewisz, pozginasz się, bo tu robota jest dla każdego. Także nie będzie problemu, czy kometa trafi, czy nie trafi. Tylko przyjdzie noc, zasnę w spokoju, pomodli się ze mną parę godzin, czy po robocie jak my. Moi to są męczennicy przy mnie. Pan Jarek wie, na czym polega grzechy, ale Boże, gdzie by Pan miał piękniej niż tutaj? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przygotowanie do nabożeństwa.